Spotkanie kapituły PGNiG Superligi to nie był czas prostych decyzji.
Nie było głaskanie się, nie było tylko się uśmiechanie, poklepywanie, tylko były to faktycznie różne spory, dyskusje i było kilka kwestii, które musieliśmy rozstrzygać drogą głosowania.
Raz, dwa, trzy.
Czasami może fragmenty były takie, że na pewno nie <laughs> powinny one ujrzeć światła dziennego, ale ogólnie myślę, że zachowaliśmy się tutaj bardzo profesjonalnie.
Rzeczywiście, jeżeli jakieś nazwisko się pojawiało, to za tym był potok argumentów, trzeba było je zbijać. Jeżeli ktoś był przeciwko, trzeba było popierać. Jeżeli komuś szczególnie zależało na tym, żeby wśród, dajmy na to, obrońców był zawodnik, ja wiem, o inicjałach MK na przykład.
Zacznijmy więc od tej kategorii. Pięciu nominowanych to Gilberto Duarte, Mateusz Jachlewski, Milian Pusicza, Przemysław Rosiak i Daniel Żółtak z Mebli Wójcik Elbląg.
To chyba trzecia najlepsza defensywa w rundzie zasadniczej, a jednak Daniel Żółtak jest mózgiem tej obrony, więc no dla mnie jest naturalną rzeczą, że ten zawodnik powinien zostać wyróżniony, bo chociaż ten zespół z Elbląga może nie zajął wysokiego miejsca w tej rundzie zasadniczej, no to jednak za taką obronę, pamiętamy mecz, gdzie stracili 14 bramek, no to należało mu się to wyróżnienie.
Blisko nominacji w tej kategorii był zawodnik KPR-u RC Legionowo Tomasz Kasprzak. Obrotowy zespołu z Mazowsza znalazł się za to wśród najlepszych na swojej pozycji.
Tomek Kasprzak to jest człowiek, który w KPR-ze pełni funkcji multum. On jest liderem obrony, on jest liderem ataku, on gra przez całe 60 minut, biega tam i z powrotem i to jest moim zdaniem człowiek, który naprawdę, naprawdę się w tej lidze wyróżnia.
Poza nim nominowani zostali Julen Aginagalde, Marek Daćko, Michał Peret i Łukasz Rogulski. Legionowo na listy wprowadziło jeszcze dwóch zawodników. Pierwszym z nich jest Michał Prątnicki.
To pokazuje, że ten klub, mówimy o tym sezonie, no zebrał dość takich ciekawych zawodników, którzy pojawiali się w tych różnych, na różnych pozycjach, których właśnie omawialiśmy.
Stawkę playmakerów uzupełnili Oleksandr Kyrylenko, Krzysztof Łyżwa, Paweł Niewrzawa i Uroš Zorman. Niespodzianką może być brak środkowych rozgrywających z Płocka.
Ja miałem wątpliwości, jeżeli chodzi o brak jednego ze środkowych rozgrywających, albo Żytnikowa, albo Tarabochi. Natomiast no, była konkurencja i myślę, że ci środkowi z innych zespołów może dlatego znaleźli się na liście nominowanych, że wywierają większy wpływ na grę swoich zespołów.
Nafciarze wprowadzili swojego przedstawiciela do grona najlepszych bocznych rozgrywających. To Simejewicz. Poza nim w tym gronie znaleźli się Paweł Paczkowski, Nikola Prce oraz Marek Szpera i Witali Titow. Czas na skrzydłowych. To była jedna z najsilniej obsadzonych kategorii. Nominacje uzyskali Lovro Michicz, Arkadiusz Moryto, Mateusz Seroka, Manuel Sztrlek i Bartłomiej Tomczak. Decydujące głosowanie przegrał Valentin Gionea.
Trochę zaskoczyło mnie, że odpadł Gionea, ponieważ on miał bardzo duży dorobek punktowy, tak naprawdę był gdzieś tam w czołówce ligi, no ale tak naprawdę ta kategoria była bardzo trudna i bardzo długo tutaj obradowaliśmy, kogo zostawić, kogo wyrzucić, więc ostatecznie jednak biorąc pod uwagę całokształt, to jestem zadowolona z tego, jakich zawodników wybraliśmy.
Długa była też lista rozważanych bramkarzy. Ostatecznie do piątki trafili Filip Iwicz, Krzysztof Lipka, Adam Malcher, Adam Morawski i Krzysztof Szczecina. Kogo szkoda?
Wadima Bogdanowa szkoda. Rosjanie powiedzieli chyba k sażaleniu, jakoś tak. Szkoda, szkoda.
W kategorii odkrycie pod uwagę brani byli zawodnicy urodzeni po 1 stycznia 1994 roku. Kapituła świadomie pominęła zawodników, którzy pokazali się na parkietach w większym wymiarze czasu w poprzednich sezonach. Wyróżnieni zostali Jan Czuwara, Michał Lemaniak, Arkadiusz Moryto, Michał Potoczny i Szymon Sićko.
Tutaj popieram ten wybór i myślę, że byliśmy w tej szczęśliwej sytuacji, że ten sezon objawił wiele młodych nazwisk w polskiej piłce ręcznej, które na tą nominację zasłużyły. I to są nazwiska, o których w tej wielkiej piłce ręcznej usłyszeliśmy w tym roku i myślę, że właśnie tędy droga, bo no faktycznie i Adam Morawski, i czy ci zawodnicy z zagranicy, no, przychodzili już, startowali w tym sezonie z nieco innego pułapu niż ci, którzy w tej kategorii zostali nominowani.
Pora na jedną z najdłużej dyskutowanych kategorii, czyli najlepszy trener.
Jak porównać na przykład Talanta Dujszebajewa z którymś z Patrykiem Romblem czy z Rafałem Kuptelem? To są zupełnie inne potencjały, jeżeli chodzi o drużynę. Tu potrzeba na pewno jakiejś wartości dodanej.
Nominowani zostali Talant Dujszebajew, Rafał Kuptel, Piotr Przybecki, Patryk Rombel i Damian Wleklak. Bardzo długo trwała dyskusja na temat Marcina Kurowskiego.
Uważałem, że trener Kurowski kwalifikuje się właśnie do tej piątki, więc starałem się podtrzymać tą kandydaturę. Niestety przegłosowany zostałem, ale no, wybór też był trudny.
Ja podnosiłem taki argument. Damian Wleklak i Marcin Lijewski to no, prowadzą wspólnie. Ok, firmuje to Damian. Natomiast Marcin Kurowski no, nie ma takiego pomocnika, z którym mógłby skonsultować jakieś swoje decyzje. Ok, jest Bartosz Jurecki, no ale to jest zawodnik, to jest jednak trochę co innego.
I najważniejsza kategoria, zawodnik sezonu. Oto nominowani Julen Aginagalde, Marek Daćko, Adam Malcher, Nikola Prce i Uroš Zorman. Tu o wyborze piątki także decydowało głosowanie. Bliscy trafienia na tę listę byli Mateuszowie Jachlewski i Seroka oraz Tomasz Kasprzak.
Tomek jest kimś, kto tam mógłby się z powrotem znaleźć i nie przyniósł na pewno temu szacownemu gronu ujmy.
Ja mam nadzieję, że właśnie te nasze głosy będą też dla zawodników takim sygnałem, że my widzimy ich potencjał.
Naprawdę, że mamy fajną piątkę najlepszych graczy sezonu.
O tym, do kogo trafią statuetki dla najlepszych, zdecydują zawodnicy i trenerzy klubów Superligi. Wyjątkiem jest kategoria Odkrycie, w której głosować będą kibice na stronie internetowej rozgrywek. Rozdanie gladiatorów nastąpi 29 maja w trakcie gali PGNiG Superligi.